Yo, siemano, to nie żaden clickbait. Dzisiaj lecimy w Minecraft. Nareszcie go pobrałem i jesteśmy na jeden osiemnaście kropka jeden. Na jeden kropka osiemnaście kropka jeden. Najnowsza wersja w tej chwili. Co? Ja już tutaj próbowałem grać, a tu usuniemy. Halo? Jakby nazwać ten świat? Ten pierwszy cudny nasz świat. Nie wiem. Już wiem. Nie, nie wiem. Jakby to nagrać. Nie, nie nagrać, tylko nazwać. Jakby nazwać nasz pierwszy świat. Mm. Już mam pomysł. Jeśli oglądacie Wojana, mm, to nie, jeszcze. Nie, no, no nie wiem. Jeśli oglądacie Wojana, to tamta nazwa była prawie jego światem. Dobra, K, A, C, P, R, O. Już sobie możemy na to pozwolić. Wszystkiego najlepszego z, no, z okazji nowego roku. To już dzisiaj. Fajerwerek nie zrobimy. Na pewno nie zrobimy. To za wcześnie. Bardzo mnie zdziwiło to zaczynanie. Dziwne, ale niech będzie. Niech to zaskoczy ten Minecraft. Grałem, grałem w jeden. Grałem ostatnio w jeden piętnaście. To na starym lap-, laptopie jeszcze. To jakby to będzie nowe odkrywanie świata. Słyszałem o czymś takim jak nederyt. Nie wiem, co to jest. Ale to chce, ten niech mnie. Ten niech mnie oświeci. Jeszcze statyw stawiam. Sorry za ruszanie. Jeszcze coś mi jest potrzebne do podstawienia. Hmm. Czym ja to podeprze?
Nie mam nic takiego, więc będziecie mieć delikatnie gorszą oglądalność. Przecież tak źle nie jest. Ty, jaki fajny biomek. A co wy na to baza w lodowców? Nie, to nie. Ale trudny biom, tak wam powiem. Prawie zero jedzenia. Drzewo jeszcze jest na nasze szczęście. Czekajcie minutę. Dobra, i kopiemy. Sorry, znowu za łapę w tle. Muszę coś sobie znaleźć, jakieś statywy pozamawiać, no bo nie da się po prostu. Dynie. Ja o tym słyszałem, że jak są gdzieś dynie, to jest też wioska gdzieś niedaleko. Ścina. Co jest? Nie wiem, to jakiś player był? Ja, nie, ja się nie znam. Więc ja nie wiem, czy ścina zniszczona oznaczała jakiegoś playera, czy to... Nie wiem po prostu. Rozwalamy dynie. One mogą nam fajnie pomóc w przytworzeniu golema. Co ja w ogóle niszczę? Przy tworzeniu golemów. A kiedyś już mój youtuber taki z Minecrafta, co mi podpowiada, ale gra na jeden piętnaście. Dawno akceptował na jeden szesnaście, ale mnie to też, wiecie, on to jest taki trochę nubski w jeden szesnaście. Dobra, a więc nasz cel na zawsze znaleźć ten nederyt. Trudny? Nie wiem, ja nawet nie wiem, co to jest nederyt i gdzie go szukać. Ile my będziemy mieć trzciny, ludzie. Z tego co wiem, że tu jest taki myk, no bo ta woda zamarza, przez co plony nie chcą rosnąć, żeby dawać półpłytki. Przetestujemy. Jakby wiecie, my tu nie mamy nic do jedzenia, więc dajcie mi wioskę albo jakąś owcę. jeden piętnaście najlepiej się jadły świnie, a teraz nie wiem. Krowy? Nie wiem. To teraz najlepiej daje głody. Ale kiedyś w jeden piętnaście to to były świnie. Więc biegniemy.
Zwierząt nie dacie, halo ludzie. Twórca Minecrafta, Minecraft, zlituj się. O, dziękuję, dziękuję Minecrafcie, dziękuję za wszystko. Nareszcie zielona polana, gdzie mogą być zwierzęta. O, lagi ja teraz miałem. Auto jumpa mam jeszcze. O. Już myślałem, że nie wskoczę pod pokrywę. Halo, drugie dynie, a gdzie jest wioska? O, mamy beczadła. Essasito. Mm. Czy tu był gdzieś cave? A nie, myślałem, że sobie pójdziemy po kobla, ale jak nie ma, to nie ma. Essasito. O! Dobra, siema wybeczadła jedne. Beczko to jedno. Wiecie co? Jeśli będę umiał w tym programie, tym komputerowym, to ja wam to wytnę. I będziemy się widzieć, gdy ja już znajdę wioskę czy jakiś tam... Ty, nawet nie musimy się nigdzie widzieć, mam wioskę i to jeszcze koło biomu zimowego, to... No to essa. I tak będę wam chciał wytnąć jakiś kawałeczek, no bo chciałbym się nauczyć, jak to się wycina. Bo zaraz nie będzie, że my robimy jakąś wyprawę na miliard kratek, ja to wam nie wytnę. Odcinek będzie trwał dwie godziny. Hmm. Muszę się nauczyć wycinać. Ale głośno ten Minecraft chodzi, wyciszę trochę. Mam nadzieję, że nie ścięło to mojego całego odcinka, nie zraszowało i macie tam tak głośno strasznie. Dobra. dziesięć łapek w górę i tu się osiedlamy. Może być. Trzeba będzie trochę drzew powycinać i możemy się osiedlać. Golem. A gdy nie będzie dziesięć łapek w górę, to po prostu zbieramy, lutujemy całą wioskę, grabimy, ograbiamy i uciekamy. Że łóżka nigdzie nie ma, już się ściemnia. Halo. Wiosko. Ja zauważyłem, że ja głodny jestem.
A tak w sumie, to jak będzie dwanaście łapek w górę, no to wracam do Fortnite'a, jak dziesięć do Minecrafta. Co wy na to? Nie wiem w sumie, jak to się robi nawet. Czy tam więcej dać na Fortnite, czy mniej? Ja w to nowy jestem. Ja nie wiem. O, jakie fajne kolagery. Nie, pillagery. Nie, villager. Nie, villagery. Ja widzicie, zamieszany trochę w to, już chciałem je nazwać pillagery. Może kiedyś nawet z pillagerów zrobimy. Długa droga do tego. Łóżko mamy, to weźmiemy. Pillagery będą miały gdzie taki spać. Panie, to jeszcze jakieś domki na szczycie gór są? Pan tak chodzi, oddala się od tej wioski chyba. Bo wiecie co, odwołuję to dziesięć łapek w górę, no bo to strasznie malutka wioska, jeszcze w górach i w takim lesie. Patrzcie. Ta, to jest maluteńka wioska. To rozwalamy, lutujemy i spierniczamy. Ale chociaż świetna lokalizacja tej wioski. Biom. Taki ciemny, drzewowy. Góry. Pedyń. Za nie, tam niedaleko jest biom zimowy. Ej, wiecie co? Decyzja podjęta. Zostajemy, to jest zbyt dobra lokalizacja. Wyciąć delikatna, nawet nie delikatna, tylko mo- Ała! Wycinka mocarna to musi być drzew. Domek wybudujemy, ale tymczasowy to będzie chyba ten. Um, golema by się przydało zabić, ale nie chcę tego robić. Oj, nie chcę. O, piecz. Piec ma. Nawet mamy piec. Co ja gadam. To będzie nasz taki tymczasowy domek z jakby S. Znajdziemy super miejsce. A tak w sumie będziecie oglądać Sylwestra Gwiazdy dwójką? Ja raczej nie. Na dzisiejszy wieczór tak tyle fajerwerek przygotowany, że grubo będzie. Ale tak o. Zaraz idziemy na szczyt, kraftujemy łopatę, no bo ja tam chcę na samym szczycie się osiedlać. I będziemy, będziemy królem tej wioski.
No. To już wywalić, papa. Szerokiej drogi. Gdzieś to nie. Tak to się robiło cemyki, nasze przekraftowanie wszystkiego. Jak mówiłem, robimy porządną wycinkę drzew, więc jakby krówki, krówki wywuchate małe tęczówki. Rymuje się? Nie wiem. Od razu będzie lepiej im tu żyć, a mi będzie więcej drewna do życia. Czy takich dużo wycinek mamy, to się nie martwię na drzewa. Cały las ja chcę tam wyciąć prawie. Takie pojedyncze te zostawić. Grubo, ale nie grubo, więc jakby essa. Tutaj łóżko i... Jak nie można spać? Walamy w to łóżko. O nie, moje łóżko. Moje łoże. On już chciał mi zająć to łoże. To moje, to moje łoże. Więc jakby panie, panie, panie mój drogi. Jakby musimy trochę jedzenia zrobić, więc S to. Jedna bela to trzy chleba. Jedna bela to trzy chleba. Ej, nawet rymik siadł. Więc ścinamy to. Co tu więcej do gadania chcieć? O, ale z tej góry będzie ciężko robić kopalnię. Tak się kopać przez całą górę na dół i potem w dół. Dobra, dobra. Ale tu jest do wycinania, żeby ta wioska nabrała koloru i sensu. Albo robić dom w lodowcu. Ej, nie głupi pomysł. Ej, żeby tu jeszcze mur taki wybudować. Coś pomyślimy na przykład nad takim czymś. Raz, dwa, trzy. I co będzie lepiej wyglądało? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Taka kompozycja muru. Ej, no my zaczynamy survival i my już o murze myślimy. Co jest? I taka kompozycja muru. Taka zdecydowanie lepsza. A taka? O, wymiata, ale nie, to nie. No zbyt na nas drogo, jak na razie.
<laughs> I no mówię już, że myślimy, co jest. Nie no, siada, ale nie siada. Jak wam powiem, a co nam szkodzi? Tych drewna zrobimy kompozycję muru, która tu się będzie toczyć po całej wiosce. S Sito. I gdy jest najazd, to już jesteśmy o połowę ochronieni. S Sito. Jeden domek tak ochroniony, a cała reszta w ogóle. To jakby lol. Bo powiem, że już tyle drewna mamy, że my schodki robimy tam na górę do nas. Nie ogarnia mnie, dlaczego tak na bogato. Ale L. Gdzie my mieszkamy? Nie gadajcie, że zapomniałem, gdzie mieszkam. Gdzie ja mieszkam? A tu ja mieszkałem. Dobra, siema panie pillagerze. Czy ja się nazywam panie pillager? Ja mogę panie villager nazywać. Nie rozumiem pana. Bo ja mnie nie rozumiem. Już rozumiem, czy ja mnie nie rozumiem. Halo. Tak się to robi z nienauczonym Kacprem. Półpłytek też musi trochę powstać. To było, miało ręce inne. Jeszcze dwie. pięćdziesiąt cztery, a schodków jeszcze też trochę musi powstać. czterdzieści, nie no dobra, jeszcze się trochę porobimy. Procrafter ze mnie już. czterdzieści osiem, sześćdziesiąt. Naprawmy to. I jest trochę łatania przed nami. Ej, mogą same półpłytki robić. O, eny, bolało. Jak robić schodki w Minecrafcie trzy? Piękne. Niektóre takie, że nie da się po nich wychodzić. Super. Jak robić z Kacprem? Jak, jak robić ładne budowle? Ładnie może ładnie, ale funkcjonalnie niefunkcjonalnie. No jakby i tak całe wejście do nas będzie wyglądało, to szkoda iść.
Wypadł mi z tym. Odcinek już trwa osiemnaście minut, więc ja wam tak powiem. Ja to wejście skończę, a z wami na dzisiaj już kończę. Kurde, co ja odwalam? Ja pierniczę. Nie duplikuj. To ja chcę. Tylko to. Nie. Ponów grę. Ja chcę zrobić takie coś, żeby się obrócić i wam pokazać mojego skina. Dobra, nie umiem. Poczekamy jeszcze minutę. Co ja wam życzę? Udanego Sylwestra, udanego nowego roku, żeby wszystko wam się układało. Do następnego. Ja kończę te schody do góry, też włączam komputer. I pa pa!